W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Koncert na walentynki. Mecz K S K Noteć. W niedzielę obchodziliśmy walentynki. Inowrocław również uczcił święto zakochanych. Przed wejściem do Teatru Miejskiego pary mogły zrobić sobie specjalne miłosne zdjęcie na tle Wielkiego Serca. A o godzinie osiemnastej można było wysłuchać koncertu Kobranocki. Fani jak zwykle dopisali.
No witamy w Inowrocławiu, bo wy skąd?
Z Kruszwicy.
To witamy Kruszwicę w takim razie. Skąd pomysł, żeby przyjść dzisiaj no i uczcić ten, to święto zakochanych z Kobranocką?
E, dlatego, że piosenki są charakterem takie romantyczne. E, poza tym dawno <laughs> już koncertów nie było, więc uznaliśmy, że to będzie fajny sposób na uczczenie tego święta walentynek.
Kogo to był pomysł?
Pomysł był Jarka.
I dobry pomysł?
<laughs> Bardzo dobry.
Mhm. Dlaczego?
No, można w końcu wyjść do ludzi, spędzić czas inaczej niż jak zamknięci w domu.
Mhm.
Bo on jest fanem Kobranocki.
Dlaczego? Proszę się tłumaczyć.
No co, no, mam swoje lata, to jest grupa, którą się słuchało. W latach, które powstały, no to było, co było? Trzeba, trzeba było słuchać takiej muzyki, nie?
No ale rozumiem, że żonie spodobał się ten pomysł.
Polskiej. Eee, no zobaczymy po wyjściu, bo tak trochę coś wie tam, co śpiewają, ale, ale mam nadzieję, że nie będzie zawiedziona.
Będzie dobrze.
Tuż przed koncertem rozmawialiśmy też z muzykami Kobranocki.
No tak, witamy po raz kolejny w Inowrocławiu. Na początek e, zapytam, czy to jest wasz pierwszy koncert na żywo w tym roku? No chyba nie ma innej możliwości.
No tak, zdecydowanie pierwszy.
Mhm, to taka radosna informacja.
Pierwszy w tym roku, pierwszy od, od września. Od września.
Mhm. No to dobrze, dobrze, to idzie wszystko w tym kierunku, oby tych koncertów było jak najwięcej, ale muszę zapytać, jak się gra na koncertach walentynkowych? No bo tutaj e, publiczność jest, e, można powiedzieć, specyficzna.
Nie przypominam sobie, czy graliśmy kiedykolwiek na walentynkowym koncercie, <laughs> więc trudno jest mi odpowiedzieć. Myślę, że tak samo jak na każdym innym. Przynajmniej my to robimy w ten sam sposób.
No macie taki kawałek, który jest swego rodzaju takim no, miłosnym hymnem lat dziewięćdziesiątych, jakby nie patrzeć.
No tak ludzie to odbierają. My się cieszymy, że ludzie czerpią radość ze słuchania tej piosenki. My czerpiemy radość z grania tej piosenki. No a a propos publiczności walentynkowej, to myślę, że czy to walentynkowa, czy, czy, czy jakaś inna, każda, <laughs> każda potrzebuje miłości i no i dobra, tak?
Mhm.
A ta piosenka jest o, o nieszczęśliwej miłości raczej, także
No tak, różnie jest z tą miłością. A jak z nagrywaniem nowych utworów? Bo no minęło chyba dwa lata od ostatniej płyty. Czy są plany jakieś na, na, na kolejną?
zadziwiony jestem orientacją w temacie, że tak powiem. Eee, tak, właśnie w zeszłym tygodniu skończyliśmy pracować, yy, bo to jest niewątpliwie praca nad nową płytą, w sensie przygotowywania piosenek i za jakieś dwa tygodnie zaczynamy, zamierzamy rozpocząć nagrywanie. Mam tutaj jako ciekawostkę podam, że jako pierwszy dla niezorientowanych, jako pierwszy zawsze nagrywa perkusista, jeśli nie nagrywa się wszyscy razem, a perkusistą od pewnego czasu jest człowiek z Inowrocławia, Mateusz S.
To pozdrawiamy przy okazji. Kiedy można spodziewać się płyty i co znajdziemy na, na tym krążku?
Rzeczy różne, różniste, jak, jak, jak zawsze na każdej z naszych ośmiu, bo tyle było studyjnych płyt. Teraz będzie dziewiąta. Wolno, szybko, wolno, szybko, szybko, wolno, wolno. No mniej więcej tak będzie. Natomiast jeśli chodzi o tematykę, to będzie w pewnym stopniu na pewno kontynuacją płyty poprzedniej. Czyli tak dość ostro.
Fajnie by było, gdyby się udało wydać tę płytę jesienią, ale to nie wszystko od nas zależy, tak?
No właśnie.
Dopiero zaczynamy nagrywać, także ciężko powiedzieć. To...
Też nie pozostaje mi jak nic innego, jak życzyć dużo, dużo koncertów. Oby ten rok był łatwiejszy pod tym względem.
Dziękujemy.
Dzięki.
Sobie tego również, sobie i tobie również życzymy.
Dziękujemy.
Dzięki.
Pewne zwycięstwo koszykarzy Noteci. Inowrocławianie w dwudziestej kolejce rozgrywek grupy A drugiej ligi pokonali Sharks A W F I Sport Gdynia dziewięćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu jeden. Nasz zespół był lepszy od Gdynian w każdym elemencie koszykarskiego rzemiosła i bezpieczne prowadzenie utrzymywał przez cały mecz. Trener Piotr Wiśniewski korzystał ze wszystkich zawodników, których miał do dyspozycji.
No Piotr, nie było okazji długo rozmawiać. Sporo się wydarzyło w zespole Noteci i to już jest zupełnie inny personalnie zespół, ale chyba w takim składzie gra nie najgorzej, bo zwycięstwa jednak są.
No to jest prawda, no jest trochę sła, słabszy personalnie zespół, staramy się na tyle możemy, no martwi tylko ilość graczy w drużynie, dziesięciu, no teraz wypadł Kamil Maciejewski, E, no i gdzieś tam za, e, na, tych, na meczu czy na treningu zawsze drżę o to, czy komu, żeby komuś się coś nie stało, bo jak wiemy, no, na dziewięciu graczy w obliczu tam jeszcze pięciu, sześciu meczów w sezonie i, i, i rundy playoff, no to jest trochę mało, między innymi dlatego dzisiaj dałem odpocząć ostatnią kwartę czołowym zawodnikom, najbardziej doświadczonym zawodnikom.
No tak, bo dzisiaj graliśmy z zespołem, który zamyka tabelę naszej grupy. To była rzeczywiście szansa, żeby ci, którzy grają najmniej, dzisiaj grali najwięcej.
No dokładnie, dokładnie, żeby też się ograli, żeby poczuli, poczuli boisko, poczuli pewność siebie. E, tak jak mówiłem, jeszcze jest e, wiele meczów e, przed nami e, i ci zawodnicy rezerwowi, czy ci młodsi, tak jak dzisiaj Janek Kwieciński z dobrej strony się pokazał, e, też będą potrzebni, też muszą e, czuć, że są w drużynie.
E, Powiedziałeś, że wiele meczów, to znaczy, że chcesz długo grać w tych playoffach.
No tak, no nie ma nic do stracenia, no nie ma, nie ma co narzekać, że jest sytuacja, że, ta, że mamy jakieś tam problemy, no powiedzieliśmy sobie z, z chłopakami w szatni, że no niech się dzieje, niech się dzieje cokolwiek, ale my walczymy, walczymy dalej i chcemy zajść jak najdalej.
No bo tak, bo mamy jeszcze pięć kolejek. W zasadzie chyba to trzecie miejsce jest, jest już nie, nie do stracenia za bardzo.
No yy, tak, no myślę, że żeby spaść niżej niż trzecie miejsce, byśmy musieli do końca e, sezonu regularnego przegrać wszystkie mecze, no ale na, myśl, myślę, że jest to niemożliwe. E, jeśli chodzi o drugą pozycję, Arka by musiała przegrać jakiś mecz, my, my, my byśmy musieli wygrać wszystkie mecze. E, mamy jeszcze mecz z tych cięższych, mamy Koszalin w Koszalinie. Myślę, że z tych pięciu meczów to jest taki najcięższy mecz pod względem sportowym. Ale mam nadzieję, że też tam pojedziemy bez żadnego obciążenia. Nie będziemy faworytem i, i, i zagramy tam fajną koszykówkę, pokażemy się z dobrej strony.
No bo trzeba powiedzieć, że niektóre zespoły w przeciwieństwie do Noteci jeszcze się wzmocniły, właśnie te, o których mówiłeś, czyli Koszalin, Szczecin, prawda?
No tak, tak. Koszalin pozyskał znanego, znanego tam zawodnika z Ekstraklasy, Jakub Dłoniak. Na ten moment jest zdecydowanym faworytem naszej grupy. No, każdy jest ciekawy, jak, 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 jak poradzi sobie w play-offach, w konfrontacji z innymi, z innymi drużynami, z innych grup, bo gdzieś no, w tym momencie też jest stawiany w roli faworyta, jednego z, z pretendentów do awansu do pierwszej ligi.
Noteć natomiast będzie faworytem w tej pierwszej rundzie play-offu, takim lekkim faworytem. Nie wiem jeszcze, kto będzie tym rywalem. Zakładamy, że...
No na dzień dzisiejszy szanse mają, tak na, na razie to tak wesoło wygląda, bo mają, bo szanse na, na zajęcie tego szóstego miejsca, z którym, z którym byśmy rywalizowali w play-off, w przypadku zajęcia trzeciego miejsca, mają wszystkie drużyny z regionu, Chełmno, Bydgoszcz i Toruń. Także no, ze wzglę-, na, patrząc na względy ekonomiczne i sportowe, dla nas to jest do, dobra gdzieś tam pozycja wyjściowa, yy, rywalizować z któryś, z któryś z tych drużyn.
Czyli staramy się jak najbardziej skonsolidować zespół, uniknąć kontuzji, bo tak jak mówiłeś, jest tylko...
No, czasami na to nie mamy wpływu, wiadomo.
Najwięcej, siedemnaście punktów, zdobył Mateusz Marciniak, który trafił cztery z sześciu rzutów za trzy punkty. Blisko dwadzieścia dwie minuty spędził na boisku młody rozgrywający Janek Kwieciński. Zdobył osiem punktów, trafiając dwa z trzech rzutów za trzy punkty, miał też cztery asysty.
No Janek, nagrałeś się dzisiaj jak nigdy, dwadzieścia ponad jeden minut.
No, na szczęście dostałem dzisiaj tą szansę ubłaganą, o którą walczę na treningach, także e, to, co pracuję na treningach, to mam nadzieję, że będzie owocowało w przyszłych, przyszłych meczach, jak dostanę szansę znowu.
No i nieźle, osiem punktów, cztery asysty, o ile dobrze widziałem. Bardzo dobry początek, potem troszeczkę było kłopotów, ale to tak zawsze jest, kiedy zawodnik się już pokaże, to przeciwnik od razu lepiej kryje, prawda?
No, to też jest stres ten, e, ten debiutowy, tak, tak zwany, bo jednak na początku, na początku starałem się o tym nie myśleć, później jednak się trochę rozluźniłem, co, co chyba jednak było widać, także trzeba po, po prostu się spiąć przez całe te dwadzieścia jeden minut, które grałem, a nie można, nie można odpuszczać ani, ani minuty.
No zespół ma trochę kłopotów personalnych w tej części sezonu, ale to dla ciebie poniekąd troszeczkę szansa, bo z takiego zawodnika, który się łapał do, do meczowej dwunastki, jesteś teraz zawodnikiem, który się może przydać, ponieważ jest no, niewielu graczy w rotacji.
No, jeśli będę dalej pracował tak, jak pracuję na treningach, to, to mam nadzieję, że to wszystko zaowocuje i, i też się trochę ogram w tej drugiej lidze, bo jednak to jest coś innego niż koszówko, koszykówka młodzieżowa. Jest o, o wiele ciężej, jest inny poziom przede wszystkim, także e, no nie jest mi tutaj tak łatwo, ale mam nadzieję, że się pokażę z jak najlepszej strony po prostu.
No ale czułeś dzisiaj chyba też wsparcie i trenera, i zawodników, nawet jeśli się pojawił jakiś błąd, to oni nie dawali chyba ci odczuć, że, że, że coś jest nie tak.
Nie, nie, żyjemy, wspieramy się nawzajem, także każdy błąd to tak naprawdę błąd drużynowy, nie, nie personalny. Także jeśli chodzi o chemię, to jest na bardzo dobrym poziomie w zespole.
Gratuluję jak najwięcej takich dobrych i długich występów. Janek Kwieciński, dziękuję bardzo.
Pozostałe punkty dla Noteci zdobyli Grzelak czternaście, Stańczuk jedenaście, Filipiak jedenaście, Ziółkowski dziesięć, Kretkowski dziewięć, Michałek osiem i Majer osiem. Kolejny mecz Noteć zagra za tydzień na wyjeździe z S M S P Z Kosz Władysławowo, a w Inowrocławiu trzeciego marca podejmować będzie Politechnikę Gdańsk.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.